Cirque Du Soleil.
Tak.
Jak na to wpadłaś? Kiedy na to wpadłaś? Dzięki czemu to się stało? Co sprawiło, że zapragnęłaś być częścią tej ekipy?
W wieku 19 lat przyjechałam do Warszawy, może 20 powiedzmy, do Warszawy, do Teatru Roma na warsztaty musicalowe i pamiętam na zajęciach z tańca Michał Piróg wrzucił utwory z Cirque Du Soleil do rozgrzewki, do różnych tam tanecznych naszych wygibasów i wtedy miałam po prostu taki strzał, taki, że to jest moja bajka, moja muzyka, moja wrażliwość i ja chcę tam być. 10 lat po tym strzale intuicyjnym, że to będzie moje miejsce kiedyś, ja postanowiłam, że no skoro ma być to moje miejsce, no to ja muszę coś z tym zrobić, żeby to było moje miejsce, więc wysłałam zgłoszenie przez stronę oficjalną Cirque Du Soleil, wysłałam swoje materiały. No i 10 lat później <laughs> się dostałam do spektaklu, do nowej premiery. Na 10 lat od pierwszego castingu, od takiego oficjalnego też pokazania się im i na wideo poprzez self-tape i także pojechania do Hamburga na taką oficjalną, otwartą audycję. 10 lat czekałam na ten dzień, w którym dostałam telefon, że mamy propozycję dla ciebie i na twój głos i na twoją osobowość myślimy, że to będzie coś dla ciebie.